Nie, nikogo nie mamy w planach. Jak ktoś nie będzie bardzo się prosił i tak, i na siłę tam nas zmuszał, to na pewno nikogo zabierać nie będziemy.
W sprawie Adama Stanisława Czeczetkowicza. W sprawie Adama Stanisława Czeczetkowicza, bardzo proszę.
Proszę poczekać, chwilę. Otwieram sesję Sądu Okręgowego w Białymstoku. Jako pierwsza w dniu dzisiejszym będzie rozpoznana sprawa pana Adama Stanisława Czeczetkowicza, oskarżonego o dwa występki z artykułu 257 Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem 256 paragraf 1 Kodeksu Karnego i drugi z artykułu 216 paragraf 2 Kodeksu Karnego. Pan Adam Czeczetkowicz nie stawił się, tak?
Wysoki sądzie, z tego co mi wiadomo, to planował się stawić.
Mogę zadzwonić do niego, bo jestem jego wujkiem.
Proszę pana, nie ma takiej potrzeby. Ja po prostu pytam, nie stawił się, nie ma go w dniu dzisiejszym, nie gdzieś z ubikacji gdzieś, czy chwilowo jest nieobecny.
Nie stawił się, Wysoki Sądzie.
Po prostu nie stawił się, tak?
Tak, Wysoki Sądzie.
O terminie rozprawy powiadomiony, w jego imieniu stawili się.
Obrona pisana może
Aplikant adwokacki Urszula Janczyk, substytucja adwokat Witold Serwik, postanowiony z wyboru. Upoważnienie do obrony w aktach, substytucja, Wysoki Sądzie, również.
Aplikant adwokacki Wiktor Niemiec, upoważnienie adwokata Agnieszki Listwan-Lewińskiej. Oba upoważnienia w aktach sprawy.
Stawił się pan Czeczetkowicz na miejscu.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Poinformuję Państwa, że z uwagi na charakter sprawy, stosownie do treści artykułu 359 punkt 2 Kodeksu Postępowania Karnego, rozprawa odbywa się niejawnie. Dlatego wszyscy Państwo, którzy nie zostali wezwani w dniu dzisiejszym na rozprawę, proszę o opuszczenie sali.
Nie, zadzwonię później.
Proces został uznany za niejawny. Jak to się stało? Jak do tego doszło? O co w ogóle chodzi, że wszystkie media zostały wyproszone nagle z sali?
Ja zostałem poinformowany, żeby na tą rozprawę przyjść. Więc przyszedłem. I dlatego mnie bardzo zdziwiło, że ja przyszedłem na rozprawę, zostałem wezwany, tak? Bo zostałem wezwany i kazano mi wyjść, bo pozostałe osoby, na przykład dziennikarze czy jakieś inne osoby, nie dostały wezwania. A sędzia tutaj powiedział na tej rozprawie apelacyjnej, że osoby, które nie zostały wezwane, więc wy wyszliście, a ja zostałem. A potem powiedział, że ja też muszę wyjść. Więc mamy tutaj takie zagrywki sądu, które
Mamy do czynienia z sądem kapturowym.
mamy tutaj takie zachowania sądu po prostu niezrozumiałe ze względu na procedurę, bo ja jako przedstawiciel organizacji społecznej, który brałem udział w posiedzeniu sądu rejonowego, też mam prawo brać udział w dalszej procedurze w wyższej instancji w sądzie apelacyjnym. I jeżeli sąd apelacyjny bez wniosku sali, bez jakiegoś innego wniosku, samodzielnie, być może prokurator złożył, tak, taki wniosek, no to świadczy to o tym, że ta rozprawa ma jakieś znaczenie. Jakie ma znaczenie? No to jest rozprawa sensu stricto, ściśle polityczna, dlatego że ona odbywa się, i tak jest moje zdanie, pod presją Gazety Wyborczej, czyli pod presją mediów. Mamy w Polsce sytuację, że media, mówię media ogólnie, dlatego że Gazeta Wyborcza to jest cały koncern, to nie jest tylko Gazeta Wyborcza, tak? Wpływa na wymiar sprawiedliwości. Mamy tutaj tego przykład, bo same zainicjowanie tej sprawy pana Adama Czeczetkowicza, tak jak powiedziałem, to ma charakter polityczny. Radni, którzy złożyli zawiadomienie, no to są stanowiska polityczne, tak? Prezydent miasta Białegostoku, stanowisko polityczne, tak? Gazeta Wyborcza, dla której to był temat, też ma powiązania z układem politycznym. Więc takie sprawy no, mają ten ogon, że tak powiem, polityczny, że jest nacisk po prostu. I sędziowie boją się, moim zdaniem, żeby ktoś im po prostu nie patrzył na ręce, kiedy te ręce brudzą po prostu.